O, siema. Ja już gotowy do wyjazdu, zapakowany. Tak, tam torby mam jeszcze z dwie, jakieś reklamówki. Wszystko poszło kurierem, no. Co mogłem, tylko koło zapasowe. Monitory, trzy koło, telewizor, dwa komputery, dwie, trzy torebki, reklamówki z kablami i tak dalej. I tak. Także opuszczamy nasz domek. Śmietniki przygotowane. Co, ruszamy. No, już jesteśmy w trasie na prom do Rosslare. Pogoda taka, no deszcz, kropi, taka mrzawka jest, no. Ale nie jest gorąco, jest ok. No, zbliżamy się do Rosslare. 5 km zostało. Potem gdzieś tam. O. Check-in, tak? Czy terminal?
Kieruj się na północny zachód. Za 600 metrów skręć w lewo.
No właśnie jesteśmy na check line. Zaraz będziemy dawać paszporty chyba. No, nie wiem, pierwszy raz jadę, nie? No i tyle. O, daliśmy paszporty, dostaliśmy takie oto safety coś, bezpieczeństwo, co można, co nie można, plus jakieś tam bilety, karty do wejścia do kajuty. I kazał nam wjechać na linię numer 1, numer 11. Tutaj jest dziesiątka, my stoimy na 11, o tam. Tu jest właśnie od 1 do 20. No, wjeżdżamy. Wjeżdżamy na prom. To jednak tym będziemy płynąć. Tak myślałem, z tą eską na górze, gdzie komin był.
No, my już na promie. Samochód zaparkowany, teraz szukamy kajuty. Jaki numer? Na prawo gdzieś mówił. Teraz szukamy, mamy na bilecie napisany numer. Zaraz nam pan pokaże. Samochód zaparkowaliśmy już. Akurat przy wyjściu z car park. O, nasza kajuta, telewizor, dwa łóżka u góry po lewej, po prawej, składane tutaj po lewej, po prawej. Tutaj jest jakieś lustereczko i toaleta. Prysznic, widzisz, kubeczki na szczoteczki. No nie jest tak źle, jest okej, no. O, mamy z widokiem na morze. Tam też jakiś ferry stoi. No. No i tyle. No właśnie idziemy Wi-Fi kupić. Kajutę mamy tam po lewej stronie, gdzieś czwarte drzwi z lewej. Idziemy tego Wi-Fi właśnie załatwić sobie na statku. Nie wiem, tam podobno 10 euro się płaci. Żebyśmy mieli internet. Żebyśmy mieli internet. No i tyle. No później pójdziemy pochodzić, coś zjeść. Idę z synem załatwić. Tutaj o, też jakiś salon. Można w te maszyny pograć, o. Takie mini kasyno.
No, będziemy dzisiaj, mamy całą noc. Będziemy grać. Restauracje, bary. Zaraz pójdziemy coś zjeść. Dobra, to jest moja kabina 8208. Czemu nie Tita? Czekaj, może nie tak, może do dołu. Nie. Coś nie działa. O, teraz zapitało. Zobaczcie, kurde, odpaliłem telewizor, zobaczę, czy działa. Polski program leci, czyli złomiarze, tak? No, złomiarze lecą, kurde, także też można oglądać. Wypływamy, wypływamy. Na razie jeszcze nagrywam z kajuty, zaraz idę na zewnątrz. Tam dalej Stena Line prom. Może przybliżę.
Chyba nie o to chodziło ani nam, ani panom.
Pod wpływem słońca usta tracą
Klaudii pyta się, jak ty się czujesz.
Regenerum skutecznie chroni delikatną skórę ust przed szkodliwym działaniem słońca. Poprawia elastyczność. Dzięki Regenerum usta na długo
A gdzie ta strona?
No, przyszliśmy coś zjeść. Tutaj bar jest. Wszystko, smakołyki. Jakieś desery. Jedzenie. No, dużo, dużo tutaj jest takich rzeczy. O. Żeby wam pokazać. Płaci się chyba za dziecko 15 euro. Bierzesz co chcesz, jesz, a dorosły 30 euro. Też bierzesz co chcesz. Są drinki, jest kawa, jest whisky, barek. Dobra, idę coś zjeść, głodny jestem. Zobaczcie, co sobie wziąłem. Tak jak mówiłem, płaci się 30 euro za dorosłą osobę i 15 za...
Policzyli cię jako dziecko?
No syna mi jako dziecko policzyli, nie? On już 18 lat prawie. No to 15. No i bierzesz sobie talerz w sztućce i jesz co chcesz, tak? Ładujesz sobie ile chcesz. O, zobaczcie, co sobie wziąłem.
Ziemniaki, i tu pork, jakaś surówka i winny sos.
Jak coś, to mogę polecić tutaj. Statek, także jakby czas.
Może pan polecić coś? No. Polacy pracują. Także można się, jak wszędzie, można się dogadać, nie?
Jak wszędzie. Asia napisała.
Dobra, smacznego, trzeba jeść.
Asia napisała normalnie. No bo ojciec jest teraz reporterem.
A co, tu są numery stolika, a my mamy jakieś?
Mhm. 18.
A na kuponie też?
Co tu trzeba wyłączyć?
A, ładna taka, dużo miejsca, zobaczcie.
A, on sobie coś takiego
Później pójdziemy dalej zobaczyć, tam jeszcze jest i
Nie?
jakieś kluby, bary.
Nie. Kartą?
Tak, właśnie przyszedłem sobie piwko zamówić.
Here is.
Teraz będziemy płacić.
Tak?
Dziwnie tak czuć, jak płynie, jak się buja, ale jeszcze tak nieźle.
Tylko nie wiem,
Zdrówko.
wniesiemy, co?
Nie wiem, pierwszy raz takie piwo piję, jeszcze nie piłem.
Żeby wziąć sobie świeże.
Zdróweczko.
No nie. Położę.
Na razie nie wychodzę stąd, bo można jeść ile zdołasz, tak? Płacisz jednorazowo i jesz ile chcesz. Także pojedzone już, pojedliśmy, idziemy pochodzić po statku, zobaczyć co gdzie jest. Tam są jakieś bary, kluby. O, tutaj jest tablica. Mogę wam pokazać, co gdzie się znajduje. Są deck, coś tam, night club, restaurant, bars. No. Idziemy dalej. Też jakiś bar czy restauracja. Już łajby u góry są. Można zobaczyć. A na razie pojadłem, popiłem. Pochodzimy, zobaczymy co gdzie jest. Na razie dużo, dużo, dużo wszystkiego. No troszeczkę buja, buja, kurde. Dziwnie się chodzi po tym statku.
Хочешь пакет давай? Ну, я что хочешь. Это хоккей.
No zobaczcie, co wam teraz pokażę. Akurat jest dla trackersów. Dla trackersów można iść piwo wypić, pojeść. O, zmieniłem kawiarenkę, teraz w jakimś barze jestem, także na zdrówko dla wszystkich. Mówię, że jeszcze na środku oceanu to ja piwa nie piłem.
So I go to Russo's, and I went in there on Wednesday night and literally got in there about 6:15. The last person finished at 1:30. Late, having like I still hadn't packed. So I was like, fuck it, I'll just go Wednesday. And like literally the amount of people coming in was like, and they were like, look, closing 7 o'clock, we're open 9 till 9. Thursday, Friday, Saturday.
No, ja tam nie wiem, co tu nagrywać. Poszedłem tam na lewo do Sky Baru, czy jeszcze gdzieś tam. Wypiłem sobie jedno piwo. Też trochę ludzi siedzi. Teraz poszedłem, mówię, tam night club, poszłem na 10. piętro. Ale tam właśnie no ktoś gra na jakiś tam muzykant jest, no gra tam na gitarze, na śpiewa, tak jakby irlandzkie te ich piosenki, tak? No ale nie chciałem tam nic nagrywać, bo wiecie, ja chcę na YouTube wrzucić, a prawa autorskie, no i wróciłem tu z powrotem, gdzie jedliśmy. Wziąłem sobie jeszcze jedno piwo, wziąłem sobie jeszcze Pepsi. Godzinę mamy gdzieś, które nie wiem, 21 z hakiem jest pewnie. Zaraz wypiję piwo i co? I do kajuty. Przespać się, bo to podobno na 12 już będziemy w tym, we Francji, tak? Zobaczcie, jak to wygląda. W tamtym barze siedziałem przodem, a teraz siedzę tyłem, że płynę w przeciwnym kierunku. To nie lubię tak właśnie pływać, bo tak samo jak w autobusie siedzisz, kurde, wolę siedzieć normalnie, jechać na wprost, niż siedzieć tyłem i jechać do tyłu, tak? No to co? Zamotani, logistik, zdrówko. Pokazałem wam trackersów. Bar dla trackersów. Też można piwo wypić, pojeść, coś jak tutaj, nie? No to zdrowie. O kurwa, zatrzęsło. Nie, fale jeszcze takie są małe, tak? Jeszcze tak nie, no buja trochę, jak się chodzi, to trzeba uważać, bo jakbyś pijany był normalnie, nie?
Dobre piwo, powiem wam. To jest italiańskie. To jest italiańskie Birra Moretti. Dobre, polecam. No mało ludzi, każdy pojadł, poszedł tam na disco do góry. Na disco do góry. Tak to wygląda, proszę powiedzieć. No. No dobra, co tam? Czas spać, się położyć. Kurde, ja na piętrze właśnie leżę. Żona na dole, synu na dole, ja na górze. O, ja tam wolałem na górze, bo zobaczcie, mam widok na ocean, na morze. No. To co? Widzimy się jutro, nie? Także dobranoc. No, wyszliśmy sobie do góry na pokład zobaczyć, jak to jest. Opuszczamy już Irlandię. Stamtąd wypływaliśmy. No i płyniemy, żegnamy wyspę. Żegnamy Irlandię. Znaczy nie żegnamy, bo jeszcze tutaj wrócimy tam do córki, nie do córki, tak? Także na Christmas przylecimy na pewno.
Strasznie wieje. Idziemy coś zjeść, zobaczyć tam do baru, do kina. Idziemy zobaczyć, co tam się znajduje dalej na pokładzie. No, siema, następnego dnia. Już dopływamy do Francji. Jeszcze godzina została.
A very good morning, ladies and gentlemen. This is Captain Sean Boy speaking to you once again.
O.
I do hope you've had a pleasant night on board with us here on Stena Vision. We're just about to embark the port pilot for Cherbourg now on the port side of the vessel. He will be boarding very shortly, and we will continue our passage in towards the port of Cherbourg. Should be alongside for an on-time arrival of 12 o'clock local time. Once again, I'd sincerely like to thank all of you for travelling with us here on Stena Vision, particularly for the inaugural voyage from Rosslare to Cherbourg.
Sami co było.
It's been so nice to meet some of you and see plenty of
No ja wyszedłem na górę zobaczyć, bo już kazali nam wyjść z kabiny. Zostało 40 minut do portu. Także już Francję widać. Wyszedłem zobaczyć, ona tam torby pilnuje, z synem siedzą tam na dole, ja zaraz będziemy szli do samochodu, jak ogłoszą, nie? Powiem wam, że nie mogłem spać, kurde. Co zasnąłem wieczorem dzisiaj o 11, obudziłem się pierwsza 25, nie mogłem spać, tak kurwa bujało, szarpało, także trochę fale były, normalnie skrzypiało. Za długo się płynie, dla mnie tyle godzin na promie to jest masakra. Znaczy nie, ja się dobrze czuję, ale za długo, za długo, weź kurde, tyle godzin na morzu, nie, czy na oceanie tam. No dobra, ja będę kończył, widzimy się w samochodzie. No my już w samochodzie, czekamy na wyjazd, aż otworzą.
No już ile? Z 15-20 minut czekamy, nie? Ale chyba zaraz się coś ruszy. Witamy w Cherbourgu, właśnie zjeżdżamy z promu. Nie wiem, jak ten most się nazywa, ale tak jak w Eurotrucka graliśmy, też tam gdzieś we Francji na takim wysokim moście jechaliśmy. Właśnie tu jest to samo, już zjeżdżamy na dół, ale tam było bardzo wysoko, tylko zapomniałem telefon wyciągnąć. Zanim włączyłem to. Także jeszcze we Francji jesteśmy. Nie wiem, ile przejechałem z promu, no już ile czasu jedziemy? Półtora godziny.
Półtorej godziny.
Półtora godziny już jesteśmy w trasie, jak zjechaliśmy z promu, nie? Na razie nic nie kręcę, no co tu, na razie jadę. Wszędzie drzewa, zielono, ładnie, już nie to co w Irlandii te drzewa, tu już widać są nasze drzewa. Takie liściaste, wysokie, grube. No. Jak będę w Belgii czy gdzieś tam, czy coś zobaczę, później trochę Belgię nagram. Na razie cały czas autostrada, żadne miasteczka, nic, cały czas tak z promu to autostradą jedziemy. Tylko ograniczenia, ten 110 cały czas jadę, później 90, załóżmy na 70 było. Jadę przepisowo, bo nie chcę mandatu wyłapać. No, jesteśmy teraz, nie wiem, gdzie? Na Rycoś. Nie Rennes, tylko
No masz tu Rowan.
Rouen, czy jakoś tam. Tunelem jedziemy jakimś, nie wiem jakim, ale jedziemy.
No, siema. Pierwsze tankowanie już było. Kurde, CPN był zamknięty, bo do 20. Miałem tylko na 100 km paliwa. Wpisałem w Google i do jakiejś miejscówki wjechaliśmy, jakaś miejscowość, nie wiem jaka. Troszeczkę od autostrady i tam się zalałem. I jeszcze tańsze paliwo było za euro 60, a tak tutaj było 2 z hakiem, tak? No i co dalej? No i wjechaliśmy, przejechałem niecałe, nie wiem, 50 km od CPN-u, 60, no. I teraz wjechaliśmy na Belgię właśnie, jesteśmy w Belgii. Na razie nic też tu nie widać, same, nie wiem, jakieś łąki, mosty. Za 35 km będzie petrol station następny. Także my w Holandii. Już Holandii wjechaliśmy. Tak, bo już ring minąłem, to już jesteśmy na terenie Holandii. Jeszcze Holandia, Niemcy, no i jestem w domu. Już się ściemnia powoli. Powoli się robi ciemno, ale... A co do zmęczenia, jeszcze nie jest tak źle, nie zmęczyłem się, jest ok. Przejechałem już 703 km, co ja mówię? Ile ja przejechałem? 758 km przejechałem. Zostało mi jeszcze 800 mi zostało. No siema, w końcu się odezwałem. Zostało mi do domu 174 km, 170 dokładnie. 70 do Berlina i 100 od Berlina, już jestem blisko. Jest godzina w tej chwili... Kurwa, która już jest?
Pół do czwartej.
Pół do czwartej nad ranem. Także nie jest źle. Honda się nadaje na długie trasy. Tysiaka można spokojnie przejechać, kolana, nogi, nic nie boli. Wyprostowany jedziesz. Szyja trochę boli od tego siedzenia i trzymania tej kierownicy, nie? A tak wygodne auto. Siedzę jak w kubełku, siedzenia trzymają. Także test dobry Honda przeszła. Także polecam. Dobra. No, już prawie w Słubicach. Jest która? W pół do szóstej? Szóst nie. No, w pół do szóstej jest. Jesteśmy w Frankfurcie nad Odrą, zaraz wam pokażę, będziemy przekraczać most i już będziemy po polskiej stronie w Słubicach. Tu kiedyś była granica, gdzie ten pas zieleni na środku. Teraz też tak policja stoi, kontrolują, nie?
Ciebie zaraz skontroluję.
Kontrolują. Jak nie Straż Graniczna, to niemiecka policja z naszą polską policją.
Zaraz wam pokażę tutaj, co tam jest. Tutaj, tu na ryby chodziliśmy. Na kanał, tu Odra płynie. Tam na ryby chodziłem. Tam na główki na ryby z lewej strony chodziłem. I to moje miasto, a tam jest wieżowiec, tylko nie wiem, czy widać. Tam No nie widać, tam mieszkałem.
Nie widać.